Oto przykład donicy, która bardzo dobrze znosi słońce. To mieszanka petunii i batatów. Petunie są znane z tego, że dobrze radzą sobie w pełnym słońcu. Batat również, choć z jednym drobnym zastrzeżeniem. Odmiany o dość jasnych liściach, co widać tutaj na tej donicy, mają tendencję do przypalania się, podczas gdy liście o brązowym zabarwieniu bardzo dobrze znoszą pełne słońce. Ta donica została przygotowana w uniwersalnym podłożu. To porządna donica o odpowiednich rozmiarach. To ważne w przypadku batatów, aby mogły się one prawidłowo formować, ponieważ nawet jeśli są to bataty ozdobne, na koniec sezonu będzie można je również spożyć. Stąd zaleta tej donicy z batatami połączonymi z petuniami. Przejdźmy teraz do sadzenia w dobrym, uniwersalnym podłożu, ale należy je dodatkowo wzbogacić nawozem organicznym, który posypiemy mniej więcej do połowy wysokości w momencie, gdy będziemy umieszczać, gdy będziemy sadzić doniczki. Aby uzyskać ładny efekt, petunie będą dawały kwiaty, a bataty zapewnią ozdobne liście. Warto naprzemiennie sadzić petunie z batatami o różnych kolorach. Jak w przypadku wszystkich skrzynek balkonowych, po zakończeniu sadzenia należy zostawić niewielki zapas miejsca. Trzeba dobrze ubić ziemię wokół tej skrzynki, ponieważ podczas podlewania będzie można wlać więcej wody. Na balkonie trzeba jednak zadbać o to, aby te skrzynki były solidnie zamocowane na odpowiednich wspornikach, żeby nie podlewać balkonu poniżej. Przede wszystkim nie zapomnijcie o podstawkach, które również będą przydatne jako rezerwa wody. Jeśli chcemy uzyskać ładny efekt i żeby skrzynka była bardzo gęsta, polecam przycinać ją co trzy tygodnie lub miesiąc, aby naprawdę przywrócić jej wigor. Zaletą tej skrzynki jest to, że będzie można zbierać bataty od października, kiedy rośliny całkowicie zwiędną.